W poszukiwaniu egzotyki odbywamy nieraz dalekie podróże, przemierzamy tysiące kilometrów. Tymczasem wystarczy udać się na wschodnie rubieże Polski, by w przygranicznych miejscowościach wśród malowniczych krajobrazów i wspaniałej przyrody odnaleźć to, co fascynujące i nieznane. Zwiedzanie północnej Suwalszczyzny rozpoczynamy od Wiżajn, miejsca, gdzie stykają się granice Polski, Litwy i Rosji. Granicę polsko-litewską, chociaż ma znaczenie symboliczne, bo przecież razem jesteśmy w Unii Europejskiej, można przekraczać tylko wyznaczonymi do tego celu przejściami, za to bez przeszkód. Natomiast granica z rosyjskim obwodem kaliningradzkim jest pilnie strzeżona z obu stron i wciąż przypomina o podziale i tragicznej historii Europy. Suwałki, kulturalne i turystyczne centrum regionu, przez blisko 2 stulecia były wielkim ośrodkiem garnizonowym, w którym stacjonowało około 10 tysięcy żołnierzy. Ślady wojskowej przeszłości miasta widoczne są tu na każdym kroku. Uwagę zwracają rakiety dostojnie prezentujące się w plenerze obok Muzeum Historii i Tradycji Żołnierzy Suwalszczyzny. Pan pułkownik, społeczny kustosz, chętnie oprowadza gości po ekspozycji. Z Suwałkami związany jest nasz najwybitniejszy reżyser Andrzej Wajda. Tu się urodził i tu spędził dzieciństwo, gdy jego ojciec, zawodowy oficer, służył w miejscowym pułku. W starych koszarach z czasów carskich nadal mieszkają żołnierze. Wspomnienia czasów, z których pochodzą budynki, można przywołać, oglądając obrazy innego słynnego krajana, Alfreda Wierusza Kowalskiego. Twórczości tego urodzonego w Suwałkach niezwykle cenionego malarza poświęcona jest stała wystawa w Muzeum Okręgowym. Wilki, konie, sanna i wszędzie śnieg, śnieg i śnieg. Widać, że dawniej bywały zimy srogie, zwłaszcza na Suwalszczyźnie.
Z pewnością tutejsze mroźne zimy nieraz dały się we znaki wielkiej polskiej poetce Marii Konopnickiej, która urodziła się w Suwałkach i mieszkała w tym domu. W domu autorki Roty, baśni o krasnoludkach i sierotce Marysi oraz wielu wierszy i nowel dla dzieci odnajdujemy nastrój towarzyszący poetce. Dotykając przeszłości, możemy sobie wyobrazić, jak wyglądało jej życie. Zapewne wiele inspiracji, a także wspaniałych chwil wytchnienia dostarczał Marii Konopnickiej okoliczny pejzaż. By nasycić nim oczy, warto wspinać się na ustawione przy szlakach wieże widokowe. Sprawcą tak baśniowego ukształtowania terenu, widocznego zwłaszcza na obszarze Suwalskiego Parku Krajobrazowego, jest lądolód, który w czasie ostatniego zlodowacenia, jakieś 8000 lat temu, zatrzymał tu swój jęzor. Zwykły turysta ujrzy silnie pofałdowaną krainę z zalesionymi wzgórzami, a pomiędzy nimi liczne oczka jezior i głębokie wąwozy. Geomorfolog rozpozna kemy, ozy, drumliny, moreny i sandry oraz wiele innych form rzeźby polodowcowej. Atrakcją jest słynna Góra Cisowa, zwana suwalską Fujiyamą i stanowiąca symbol Suwalszczyzny. Do niedawna uznawana była za kem. Obecnie przeważa pogląd, że jest to morena czołowa. Mieszkańcy mają własną teorię jej powstania i mówią na nią Góra Sypana, a jezioro, z którego ponoć wybrano ziemię na usypanie góry, nazywa się Kopane. Suwalski Park Krajobrazowy zwiedza się najlepiej przemierzając ścieżki poznawcze. Ta prowadzi wzdłuż Doliny Czarnej Hańczy. Z góry roztacza się wspaniały widok.
Wśród pięknych widoków uwagę przykuwają dwie osobliwości. W północnej części Jeziora Młyńskiego wyłania się archipelag niewielkich, wydłużonych wysepek, którego przedłużeniem jest ciąg pagórków biegnących w głąb doliny. To słynny Ostur Tulski, usypany przez lodowiec w szczelinie. W miejscu, w którym teraz jesteśmy, skrzyżowały się dwie rynny lodowcowe. Przeciwległa dolina nazywana Gaciska jest zawieszona nad Doliną Czarnej Hańczy. Zjawisko spotykane w górach, na niżu absolutna rzadkość. Za kolejny cud Suwalszczyzny uznawane jest jezioro Hańcza, znane z podręczników geografii jako najgłębsze w Polsce. Wyjątkowo piękne i czyste w całości stanowi rezerwat przyrody. Z jeziora wypływa niezwykle malownicza rzeka Czarna Hańcza. W górnym biegu bystra, w dolnym, gdy przemierza bory Puszczy Augustowskiej, prawdziwy raj dla kajakarzy. Jezioro Hańcza wyróżnia się przybrzeżnym szelfem, typowym dla wybrzeży morskich. Jest ubogie we florę i faunę, ale rekompensuje to niezwykłą czystością wody. To przejrzystość i głębokość jeziora sprawiły, że stało się ono mekką polskich płetwonurków. Pod czujnym okiem instruktora nurkować tu mogą także zupełni nowicjusze.
Wkładamy to do ust i oddychamy. Wydech robimy też do...
O tak, normalnie ustami obejmij to. Bierz wdech. Oddychaj.
Idziemy do wody.
Tak jest.
Pa, pa.
Ale czekaj, maskę nałóż na
Trzeba mieć dużo odwagi, aby po raz pierwszy w życiu zmierzyć się z wodami tego przepastnego jeziora. Fascynujący podwodny świat. Można w nim spotkać stare dębowe kłody, a w ich sąsiedztwie relikt epoki lodowcowej, oryginalną faunę drobnych skorupiaków, które występują tylko w górskich jeziorach Skandynawii. Dreszczyk emocji wywołuje zawsze u płetwonurka myśl, co jest jeszcze niżej, za następnym skalnym występem.
Suwalszczyzna słynie z wielu wspaniałych tras, które najlepiej przemierzać rowerem. My wybraliśmy szlak, który wiedzie do Starej Hańczy. W tym miejscu z pięknym widokiem na jezioro stał dwór, w którym mieszkali byli właściciele północnej Suwalszczyzny. Kształtny XVIII-wieczny budynek z łamanym polskim dachem przetrwał klęski powstań i wojny, a zrujnowany został dopiero w Polsce Ludowej. Zachował się fragment jednej ściany oraz zawalone gruzem piwnice. W gęstwinie zdziczałego parku można jeszcze rozpoznać fragmenty dawnych alei. Aleją Lipową wjeżdżało się na dziedziniec przylegający do jeziora. Co może być piękniejszego niż wschód słońca nad jeziorem Hańcza? Żeby się o tym przekonać, należy go podziwiać z góry Leszczynowej. Jesienią wystarczy wstać po 6:00. Zwiedzanie od rana może być atrakcją pod warunkiem, że ciekawość i zapał pokonają w nas lenistwo. Na szlaku głazowisko Bachanowo. Na niewielkim terenie cofający się lodowiec zostawił kilka tysięcy głazów narzutowych. Związały się z nimi różne naskalne formy życia. Głazowisko Bachanowo objęte jest ścisłą ochroną. Gdyby nie rezerwat, kamienie przeszkadzające rolnikom byłyby zbierane z pola, chociaż to syzyfowa praca, bo pełno ich tu dookoła. Tysiące lat przeleżały na tym pastwisku, dziś są chronione przez rezerwat Głazowisko Rudka. Każdy zareagowałby podobnie, widząc przed sobą ostry zjazd. Droga tu schodzi stromo do wsi Wodziłki, znanej z tego, że mieszkają w niej raskolnicy, ortodoksyjni wyznawcy prawosławia, których przodkowie prześladowani przez cara schronili się tutaj w XVIII wieku. Nad zabudowaniami góruje molenna z ośmiokątną wieżą zwieńczoną baniastą kulą z ośmiokończystym krzyżem.
Cennym świadectwem ponad 200-letniej historii wsi jest cmentarz. Na stelach powtarza się kilkanaście nazwisk, a wiele imion jak Jewstni czy Achricinija brzmi archaicznie. Zdumiewające jest to, że staroobrzędowcy uniknęli asymilacji i zachowali swój język, wiarę i obyczaje. A były one bardzo surowe. Obowiązywał zakaz golenia brody, palenia tytoniu, picia alkoholu, kawy, herbaty. Raz w tygodniu przed pójściem do molenny należało się wykąpać w parowej łaźni, tak zwanej bani. Kto tego nie uczynił, nie mógł brać udziału we wspólnej modlitwie. Na ogół kąpieli zażywano w gronie rodzinnym. Banie bywały także miejscem towarzyskich spotkań młodzieży, byle bez innowierców i niewierzących. Staroobrzędowcy byli i są cenieni przez sąsiadów jako solidni i dobrzy gospodarze. W okolicy zasłynęli jako znakomici cieśle. Być w Wodziłkach i nie skorzystać z bani to przecież pełna egzotyka, tym bardziej, że w sezonie kąpiel kosztuje zaledwie 5 złotych. Gospodarze chętnie udostępniają swe banie gościom. Trzeba tylko wcześniej to ustalić, by zdążyli odpowiednio przygotować kąpiel, napalić w piecu i rozgrzać leżące na nim kamienie. Do tego jeszcze brzozowe witki, naczynia z wodą i więcej pary. Proszę, można się kąpać. Trzeba mieć jednak odwagę, żeby skorzystać z bani. Kąpiący się w bani przechodzą nie lada tortury. Biczowanie się witkami to pestka. Do rytuału należy polewanie się na przemian zimną i gorącą wodą. Na koniec trzeba wybiec z bani nago i wskoczyć do rzeki, a zimą zanurzyć się w przerębli lub wytarzać w śniegu. Dla turystów z pewnością jest to niezapomniane przeżycie. Po kąpieli czas pomyśleć o przytulnej kwaterze. Suwalszczyzna słynie z gospodarstw agroturystycznych usytuowanych w atrakcyjnych miejscach. Widok na jezioro to niemal standard. Wystarczy zejść na brzeg, a nieraz tylko wyjrzeć z okna, by w lustrze wody obejrzeć zachód słońca. Kwatera u pani Krystyny kusi swojską kuchnią z chlebem własnego wypieku.
Moja mama, babcia piekła, byłam jeszcze małym dzieckiem, to babcia do nas jak przychodziła od cioci, to zawsze skrajki chleba przynosiła dla nas. I mama przekazała to dla mnie.
Ale to rzeczywiście jest taki wabik dla turystów, taki chleb domowego wypieku, czy swojska kiełbasa, czy jakiś ser własnego wyrobu.
I masło, i ser, i wędliny.
To przyciąga turystów.
Bardzo. I swoje zupy takie kiedyśniejsze jeszcze, jak ja się chowałam i jedli. Przeważnie gotujemy takie starodawne i mówię, że bardzo im smakuje i bardzo są zadowoleni. Smarujemy smalcem blaszki, żeby chleb łatwo odstał i kładziemy na spód liście chrzanowe, albo kapuściane, albo z tataraku.
A po co te liście się wkłada?
No później cała blaszka tego chleba pachnie. I później taki puszysty chlebek i dłużej jest świeży.
No ale jaka to tajemnica, że on tydzień czasu zachowuje świeżość?
Jest na naturalnym kwasie, nie na drożdżach czy na ulepszaczach. I z samej żytnej mąki, prawdziwej żytnej mąki, nie tam jakieś domieszki. Myślę, że dlatego. Po godzinie chleb już jest gotowy, więc wybieramy. Po przestygnięciu można dać już kroić i gościom.
Coraz więcej gości docenia swojską kuchnię oferującą ekologiczne produkty z własnego gospodarstwa. Opłaci się więc młodym gospodyniom poznać tajniki kulinarne. Suwalska wieś w dużym stopniu zachowała tradycyjny charakter. Ta kryta słomą drewniana chata w Hańczy z obrazu Józefa Rapackiego stoi gdzie stała po dzień dzisiejszy. Czy zdoła przetrwać do czasu, aby mogły ją podziwiać nasze wnuki? Niestety jest opuszczona. Młodzi wybierają teraz wygodę i nie chcą mieszkać w starym, zabytkowym domu. Tu przy każdym gospodarstwie jest sklep. Sklep to wolno stojąca spiżarnia, sklepiona z zebranych na polu kamieni.
Góra Zamkowa w Szurpiłach związana jest z historią dawnych mieszkańców tej ziemi, Jaćwingów. Znajdowało się tu jedno z najpotężniejszych grodzisk jaćwieskich, chronione przez potrójne wały ziemne, wzmocnione kamieniami i otaczające górę zamkową jeziora. Nazwa Szurpiły oznacza straszny gród. Jego mieszkańcy dzielnie stawiali opór Krzyżakom, których agresja w XIII wieku przyniosła Jaćwieży zagładę. Jaćwingowie wyginęli, a ślady po nich zatarły się w mroku dziejów. Tereny niegdyś zamieszkałe przez to tajemnicze plemię na kilka stuleci zarosły dziką puszczą. Jaćwieskie grodziska stanowią dziś interesujący temat badań archeologicznych. Po Jaćwingach pozostały legendy. Posłuchajmy opowieści o pięknej Jegli i Żaltisie, żyjących w głębi jeziora. Bóg jezior, Żaltis, mieszkający na dnie Szurpił, ujrzał kąpiącą się w jeziorze piękną córkę puszczańskiego bartnika, Jeglę. Przyjął postać węża i ludzkim głosem poprosił, aby została jego żoną. Aby przekonać przerażoną dziewczynę, objawił się także jako przystojny młodzieniec. Gdy dziewczyna zgodziła się, uczynił ją wiecznie młodą i szczęśliwi zamieszkali w głębi jeziora. Ale Jegla tęskniła za najbliższymi, uprosiła męża, by pozwolił jej odwiedzić rodzinę. Bracia, chcąc zatrzymać siostrę, postanowili zabić Żaltisa. Podstępem poznali hasło, wywabili go na brzeg i rozsiekali na kawałki. Rozpacz Jegli nie miała końca. Wzruszyła najwyższego litewskiego boga Perkunasa, który zamienił dziewczynę w piękną, smukłą jeglę, czyli w suwalskiej gwarze świerk. Okrutni bracia zostali przeklęci i zamienieni w głazy. Zwiedzanie północnej Suwalszczyzny kończymy na Górze Rowelskiej koło Wiżajn, nazywanych polskim biegunem zimna. Na Górze Rowelskiej, najwyższym wzniesieniu Suwalszczyzny, często wieje, dlatego, aby wykorzystać energię wiatru, ustawiono tu wiatraki. Będzie prąd, będzie w domach ciepło. Odkrywanie nieznanych miejsc, ciekawe przygody dostarczają fascynujących wrażeń. Jeśli więc nie będziesz wiedział, dokąd wyjechać na urlop czy na weekend, wybierz się w podróż naszym śladem, szlakami Polski egzotycznej.